Muszę się wam do czegoś przyznać. Otóż wspinanie się w grach wideo, szczególnie w wysokobudżetowych grach wideo, w grach akcji z widokiem T P P, często mnie irytuje. To znaczy, kiedy w Uncharted, w Tomb Raiderach tych nowych, czy kiedy w Horizonie, czy na przykład niedawno w Jedi Survivor, czy w Jedi Fallen Order kiedyś, kiedy w grach tego typu właśnie kolejny raz widzę przed sobą w jakimś etapie szereg ścian, po których muszę przejść, wiecie, chwycić się jakiejś ściany i przejść w lewo ileś tam metrów, potem się puścić i skoczyć na kolejną ścianę, żeby się wspiąć gdzieś tam. To często mam takie, o rany boskie znowu. To rzadko wpływa na mój całościowy odbiór danej gry. Jeżeli gra jest dobra, to jakoś po prostu trudno, no już sobie z tym radzę i, i dobry gameplay w tych grach często sprawia, że no nie pamiętam o tym, że mnie irytowały czy nudziły te momenty wspinaczkowe, ale tak jest, no bo te gry nie robią tej wspinaczki dobrze, prawda? God of War Ragnarok też jest dobrym przykładem, bo co prawda nie grałem jeszcze, ale widziałem, jak ta wspinaczka wygląda. To jest po prostu w większości przypadków. O, albo jeszcze, poczekajcie, Assassin's Creed nowe. Wszystkie nowe Assassin's Creedy, to jeszcze w starszych grach trochę to działało czasem tak, że trzeba było troszeczkę uważać podczas wspinania się, ale teraz to jest dosłownie trzymaj przycisk i analog w górę i tyle. Więc to jest strasznie głupie, moim zdaniem. Ten system, ja rozumiem, że trzeba mieć jakąś wertykalność, ale to sprawia, że no zupełnie wyłączamy, przynajmniej ja mam tak, że wyłączam mózg, po prostu się wspinam i jakby wybijam się trochę z rytmu gry i z immersji tej tak zwanej. Więc to są moim zdaniem te elementy wspinaczkowe często po prostu sztuczne zapychacze i wydłużacze czasu rozgrywki. Więc tym bardziej się cieszę, kiedy wychodzą gry takie jak Jusant, bo tak, Jusant to gra studia Dontnod Entertainment, twórców Vampira na przykład, czy Life is Strange, i ograłem demo na Steamie właśnie tej produkcji, którą właśnie wymawia się Jusant, bo to francuskie słowo oznaczające coś tam z falami jakimiś. Byłem mega zainteresowany już, kiedy zapowiedziano tę produkcję podczas tego nie E trzy, które minęło teraz. No i jak zobaczyłem demo, to musiałem pobrać i wiem, że będę grał w pełną wersję, na pewno biorę ją na premierę. Bo jest to gra o wspinaczce po prostu. Jest to gra o wspinaczce, gra nastawiona na eksplorację i na narrację taką minimalistyczną, bo tutaj szukamy, po prostu znajdujemy informacje o tym ciekawym świecie bardzo, bo mamy tutaj świat, który wygląda jak świat po jakiejś wielkiej powodzi, która już jakby wod, wody już nie ma i jest tylko wyschnięte, są wyschnięte pustkowia i my się wspinamy na taką ogromną, ogromną górę, tak naprawdę jeden ogromny wielki filar, dookoła którego są pobudowane różne miasteczka, jakieś świątynie, jakieś inne miejsca, w ogóle wraki statków są w ten filar powbijane, że tam na tym filarze była kiedyś cała cywilizacja jakaś i to jest bardzo, bardzo fajny setting, bardzo mi się to podoba i właśnie to sprawia, że będzie mi się chciało szukać informacji na temat tego świata, ale tak, no wspinamy się po prostu, zaczynamy na dole i zaczynamy się wspinać i to jest gra o wspinaczce, więc siłą rzeczy gameplay nie może być taki, że wciskaj A i analog w górę, tylko wciskamy tutaj, jak gramy na padzie, to wciskamy na przemian L dwa i R dwa, czyli dwa triggery, one odpowiadają za sterowanie dwoma rękami, ale nie bójcie się, to nie jest żadna gra tego typu tych zabawnych gier z zabawnym ragdollem, gdzie to wszystko jest skomplikowane, trudne i frustrujące. Sam proces wspinania się jest prosty, ale po prostu musimy dbać o różne elementy, no na przykład musimy co jakiś czas odpocząć, nawet będąc na ściance jakiejś, możemy na chwilę, tak jak naprawdę jesteście na, na ściance wspinaczkowej, to możecie na chwilę oprzeć się w jakimś miejscu bardziej na nogach i na przykład pozwolić, żeby wasze, wasze ręce trochę odpoczęły, prawda? Więc tu jest podobnie. Dochodzą do tego elementy skakania, bo czasem trzeba podskoczyć wyżej i się złapać w odpowiednim momencie czegoś, czasem trzeba użyć linki naszej, możemy się właściwie w dowolnym momencie przypiąć tą linkę, chociaż mamy tylko cztery takie jakby do wpinania do ściany elementy, ale jak go wepniemy sobie w ścianę, to w dowolnym momencie możemy się opuścić i pohuśtać na tej linie, żeby się chwycić gdzie indziej, jeżeli chcemy, bo co jest dla mnie najważniejsze w tej grze, to to, że właśnie w przeciwieństwie do wszystkich tych elementów wspinaczkowych z gier wysokobudżetowych, tutaj nie ma czegoś takiego, że jest jedna zawsze tylko dostępna ścieżka. Oczywiście ogólnie rzecz biorąc, gra nas prowadzi i to jest liniowa gra, no ale często jest tak, że na przykład w, nie wiem, w Uncharted macie jedną, jedyną deskę, której możecie się chwycić, mimo że widać, że pod spodem jest trochę desek i na górze jest trochę innych desek, których mógłby się bohater chwycić, ale nie. Jest tylko jedna deska, która jest zaznaczona na żółto i tylko tędy możecie się wspiąć, więc tu jest trochę inaczej, tak? Właśnie jak mamy jakąś ścianę, powiedzmy z deskami czy z czymś tam, to możemy się wspiąć trochę wyżej, możemy iść trochę niżej i potem jak się wespniemy wyżej, to możemy w ogóle wejść na, na kawałek podłogi, ale nie musimy tam wchodzić, możemy iść inną trasą troszeczkę. Więc to mi się też spodobało, że to wspinaczkowanie jest takie, daje trochę swobody w tym, jak się wspinamy. Nie zawsze, ale, ale daje. I potem właśnie mamy to też huśtanie się na, na linie, że możemy brać rozbieg po ścianie, trochę pomagając sobie nogami, żeby do, dosięgać jakichś dalszych elementów wysuniętych. Więc bardzo, bardzo mi się to spodobało gameplayowo. No i graficznie też jest pięknie, wizualnie naprawdę świetna gra, moim zdaniem. I szczególnie to robi wrażenie, jak już pod koniec dema, demo tylko pół godziny niestety, ale pod koniec dema, jak się wspiąłem już wysoko i spojrzałem w dół i zasięg rysowania jest tak fajnie zrobiony, że po prostu widać, o tam na dole, tam jest jeszcze widać ziemię i tam zaczynałem. I dosłownie widzicie miejsce, w którym zaczynaliście przygodę i fajnie się na to patrzy tak z góry, jak już się wspięliście. Trochę jak jesteście w górach i patrzycie z jakiegoś wyższego miejsca i widać początek szlaku, na który wchodziliście. Więc bardzo fajne uczucie i na pewno jest taka satysfakcja fajna w tej grze, mimo że to nie jest trudna gra. Także Jusant, czekam na premierę, mam nadzieję, niby w tym roku jeszcze ma wyjść. To będzie taka pewnie krótka gra na pięć godzin, ale to dobrze, bo przynajmniej wiem, że dzięki temu znajdę na nią czas. Także nie mogę się doczekać innych mechanik, bo widziałem w trailerach, że tam jeszcze więcej rzeczy ma być do roboty, że tak powiem, i odwiedzania innych biomów i tak dalej. Także dajcie znać, co sądzicie o, o tej produkcji Jusant, czy w ogóle was zainteresowała, tak jak mnie właśnie, czy może graliście już w demo, bo moim zdaniem to jedna z tych gier średnio budżetowych double A, które na pewno warto mieć w tym roku na uwadze. To by było na tyle, do zobaczenia w kolejnych materiałach.